8 marca w sobotę witam Was, drodzy, bardzo serdecznie i pozdrawiam z parafii w Bytomiu-Miechowicach. Zapraszam Was również do wysłuchania słów, które na dziś przygotował nam przewodnik z Biblią na co dzień. I tak z księgi proroka Amosa, z 5 rozdziału, z 4 wersetu te słowa czytamy. Tak mówi Pan do domu Izraela: szukajcie mnie, a żyć będziecie. Zaś u ewangelisty Jana w 6 rozdziale, w 68 wersecie znajdujemy takie słowa, które są wyznaniem Piotra. Odpowiedział Jezusowi Szymon Piotr: Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa żywota wiecznego. Drodzy, dziś więc słowa o szukaniu i znajdowaniu, bo przecież właśnie to wyznanie Piotra mówi o tym, że Piotr znalazł, wie kogo znalazł, wie gdzie jest życie i chce teraz podążać za Jezusem Chrystusem, bo wie, że to jest droga jego życia. Ale przy tej okazji pozwólcie, że pozwolę sobie dzisiaj na pewne osobiste wspomnienie. Ponad 30 lat temu, kiedy kupiłem moją pierwszą Biblię, pomyślałem wtedy: Panie Boże, wskaż mi moją drogę. Co powinienem w moim życiu robić? Jak podążać? Czy Ty jesteś w ogóle? Czy istniejesz? I wtedy muszę Wam powiedzieć, że otworzyłem Biblię na chybił trafił, a mój wzrok padł na słowa z drugiej Księgi Kronik, gdzie w 15 rozdziale, w pierwszym wersecie i drugim te słowa przeczytałem. Wyszedł przeto naprzeciwko Asy i rzekł do niego: Słuchajcie mnie, ty, Aso, i wy wszyscy Judejczycy i Beniaminici. Pan jest z wami, jeżeli wy jesteście z nim, a jeżeli go szukacie, pozwoli wam się znaleźć. Lecz jeżeli go opuścicie, i on was opuści. No i drodzy, wtedy poczułem, że to jest ta chwila, ten moment, w którym decyduje się w pewien sposób moje życie. Postanowiłem zacząć szukać Boga i bardzo szybko uświadomiłem sobie, że nie muszę Go szukać daleko, bo przecież Bóg jest zawsze blisko mnie. On nigdy nie stracił mnie ze swojej orbity, to ja w swoim życiu gdzieś o Bogu zapomniałem. I tak naprawdę wszystko to, co działo się później, to próba szukania i wypełniania też tego, co Bóg daje mi w moim życiu. Jest tu wiele moich wyborów, moich wiele decyzji i myślę, że dzisiejsze teksty to teksty, w których możemy się odnaleźć w podwójny sposób. Być może wielu z Was, tak jak ja dzisiaj, może powiedzieć za Piotrem: Panie, dokąd pójdziemy? U Ciebie jest słowo żywota wiecznego. Bo wiemy, jesteśmy pewni tego, że w swoim życiu znaleźliśmy Jezusa, znaleźliśmy drogę, prawdę, znaleźliśmy życie. Ale być może wielu z Was jest dokładnie na takim samym etapie, jak ja byłem kiedyś i dzisiejsze słowo z Księgi Proroka jest właśnie słowem zachęcenia. Szukajcie Pana, bo u Niego jest życie.
Dlatego, drodzy, niech te dzisiejsze słowa będą słowem mówiącym o tym, że Bóg jest tym, który pozwala się znaleźć. Bóg jest tym, który szuka człowieka. Bóg jest tym, który zachęca człowieka do tego, by odnalazł prawdziwą drogę, prawdziwe życie, prawdziwy cel, którym jest tylko Jezus Chrystus. Zapraszam Was do tej wędrówki i odnajdywania drogi życia. Niech Bóg Wam błogosławi. Amen.